Lenovo nie jest nowicjuszem, jeżeli chodzi o tablety. Ich wyróżniająca się specjalną podstawką seria Yoga jest z nami już od dwa tysiące trzynastego roku, a teraz dotarł do mnie należący do tej rodziny prawdziwy kolos, czyli Lenovo Yoga Tab trzynaście. Czy ten tableto-monitor jest wart Waszej uwagi? Tego dowiecie się z tej recenzji. Nie bez powodu nazwałem Yoga Tab trzynaście kolosem. Poza dużymi wymiarami, gdzieś musi się pomieścić przecież ten trzynastocalowy ekran, tablet jest też wyjątkowo ciężki, aż osiemset trzydzieści gramów nieżywej wagi. Wagi, którą odczujemy, jeżeli dłużej będziemy tablet trzymali w rękach. Żeby tego nie robić zbyt długo, na pewno skorzystamy z charakterystycznej dla serii Yoga podstawki. Ta w Yodze Tab trzynaście jest ze stali nierdzewnej z opcjonalną gumową nakładką i pozwoli nam tablet postawić pod praktycznie dowolnym kątem. A nawet powiesić go na jakimś uchwycie. Nie jest to jedyny charakterystyczny element jogi, drugim jest cylindryczne zgrubienie, do którego właśnie przymocowany jest ten uchwyt, ale które również skrywa w sobie porty U S B C i micro H D M I oraz coś na kształt soundbara, w którym znajdują się dwa z czterech głośników sygnowanych logiem J B L. Pozostałe dwa zostały umieszczone na górnej krawędzi i całość jak na sprzęt, jakim jest tablet, gra naprawdę przyjemnie. Jeśli jednak wolicie podłączyć swoje słuchawki, to nie znajdziecie tutaj gniazda jack, ale Lenovo do zestawu dorzuca przejściówkę U S B C na jacka, co jest miłym dodatkiem. Skoro z dźwiękiem w Yoga Tab trzynaście jest tak dobrze, to jak jest z obrazem? No, jest dobrze, niewybitnie, ale dobrze. Lenovo wpakowało tutaj ekran I P S L C D o proporcjach szesnaście na dziesięć i rozdzielczości dwa K. Niestety, ale nie znajdziemy tutaj wyższej częstotliwości odświeżania ekranu. sześćdziesiąt herców to maks, na które możemy liczyć i niby mamy tutaj wsparcie dla Dolby Vision i według zapewnień producenta pełne pokrycie palety barw S R G B, ale niestety mamy też niską jasność maksymalną na poziomie czterystu nitów. Jeszcze na chwilę wrócę do wyglądu tego tabletu, bo poza tym cylindrem, który swoją drogą pozwala łatwiej chwycić tablet, jeżeli chcemy z niego korzystać w pozycji pionowej, w oczy rzuca się materiałowe wykończenie części plecków. Mamy tutaj alkantarę, która chyba według producenta powinna dodać temu urządzenia feelingu sprzętu premium. No i w dotyku jest to całkiem przyjemne, ale dość szybko się brudzi i moim zdaniem wcale nie wygląda to jakoś bardzo estetycznie. Zwróciliście już uwagę na ujęciach, czego z tyłu Yoga Tab trzynaście nie znajdziecie? Nie? To już spieszę Wam z odpowiedzią. Aparatów. Jedyny aparat, który znajdziecie w tablecie, to ośmiomegapikselowy pstrykacz do selfie i czujnik T O F obok. Jak nie jestem fanem robienia zdjęć tabletami, tym bardziej trzynastocalowymi, tak nawet najprostszy aparat może się przydać do szybkiej notatki fotograficznej, czy po prostu o tak, w razie czego. A ten aparat z przodu do rozmów wideo się nada i ma dość szeroki kąt, dzięki czemu w razie czego więcej osób zmieści się w kadrze. Czujnik T O F jest używany do lepszego wycinania nas z tła i niestety nie działa to jakoś wybitnie.
Szkoda, że przy odblokowywaniu twarzą czujnik ten nie jest wykorzystywany, bo te czasami nie radzi sobie z szybkim i poprawnym rozpoznawaniem twarzy, a czytnika linii papilarnych tu nie uświadczymy. Zresztą podejrzewam, że wiem, dlaczego Lenovo nie korzysta z tego czujnika T O F podczas odblokowywania twarzą. Ponieważ Lenovo wprowadziło naprawdę niewiele zmian względem tego tak zwanego czystego Androida jedenaście na tym swoim tablecie. A to oznacza odziedziczenie wszystkich bolączek Androida na tabletach. Brak rozbudowanego dzielenia okien, brak trybu okienkowego, no i coś, na co zarówno Google, jak i Lenovo mają mały wpływ. Mało aplikacji korzysta z dobrodziejstw większego ekranu. Choć jest tutaj jeden duży plus dla Lenovo. Na innych tabletach apki, które nie mają trybu poziomego jak Instagram czy TikTok, otwierają się po prostu w pionie, nawet jeśli trzymamy tablet poziomo. Lenovo w takiej sytuacji wyśrodkowuje apkę na ekranie, nie zmuszając nas do obracania urządzenia. Poza tym warto jeszcze wspomnieć o centrum rozrywki dostępnym na lewo od głównego ekranu. Możemy tam dostać podpowiedzi tego, co obejrzeć, w co zagrać, co przeczytać, czy czego posłuchać w popularnych serwisach. Choć niestety jako źródeł podpowiedzi nie można ustawić takich aplikacji jak Netflix czy Spotify. A całość pracuje pod kontrolą Snapdragona osiemset siedemdziesiąt i ośmiu gigabajtów pamięci RAM. I do kultury pracy tego sprzętu nie miałem żadnych zastrzeżeń. Wszystko działało płynnie i szybko można było przełączać się pomiędzy aplikacjami. Niestety, ale pamięci na nasze dane jest tutaj tylko sto dwadzieścia osiem giga, a slotu na karty pamięci tutaj nie uświadczymy. Natomiast bateria ma już słuszną pojemność dziesięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, co jest aż nadto, nawet biorąc pod uwagę wielkość wyświetlacza. Baterię przy bardzo myślonym użytkowaniu z długimi przerwami od sprzętu rozładowałem po pięciu dniach od odłączenia z ładowarki z siedmioma godzinami włączonego ekranu. Lenovo chwali się dwunastoma godzinami pracy na jednym ładowaniu i jestem pewien, że jest to czas w zasięgu tego urządzenia. A jeśli już Tab trzynaście zjedziecie do zera, tak napełnienie baterii z dołączoną trzydziestowatową ładowarką zajmie około dwóch godzin. Nie wspomniałem jeszcze o cenie tego sprzętu. Nie jest mała. W momencie pisania tej recenzji Lenovo Tab trzynaście dostaniecie za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Ale Yoga Tab trzynaście ma jeszcze jednego asa w rękawie, którym Was może do siebie przekonać. Pamiętacie port micro H D M I, o którym wspominałem wcześniej? W zestawie dostajemy pasujący kabel, który możemy wpiąć na przykład do portu H D M I naszego komputera, dzięki czemu tablet zamieni się w dodatkowy przenośny monitor. Rozwiązanie naprawdę pomysłowe i bardzo przydatne. Więc jeżeli szukaliście większego tabletu i do tego zastanawialiście się nad kupnem przenośnego monitora, tak możecie mieć dwa sprzęty w jednym. Podsumowując, Lenovo Yoga Tab trzynaście to dobry, duży tablet, który może pochwalić się ciekawymi rozwiązaniami, jak na przykład ta nóżka, która pozwoli nam postawić tablet jak chcemy, czy możliwość korzystania z tego urządzenia jako dodatkowego monitora do naszego komputera. A poza tym może pochwalić się dobrą wydajnością i dobrym czasem pracy na baterii. Niestety, ale nieduża i do tego nierozszerzalna pamięć wewnętrzna i ekran, który jest tylko dobry przy cenie, którą Lenovo sobie chce za ten tablet, mogą Was od tego odstraszyć. A co Wy sądzicie o tym urządzeniu? Może sami macie Lenovo, Tab, Lenovo Yoga Tab trzynaście? Dajcie znać w komentarzach, co o nim sądzicie. Teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!